Dzień dobry. Trzy słowa do ojca prowadzącego. Quattro, S-line, S-tronic. Witam serdecznie i zapraszam na odcinek z Audi, które jeszcze nigdy nie gościło na moim kanale. Przed Wami Q dwa. I wiecie co? Myślałem, że ten model pojawił się troszeczkę później, gdzieś w dwa tysiące osiemnastym, ale nie. W osiemnastym pojawiła się trzystukonna wersja S Q dwa. Taki zwykły, standardowy model, chociaż tutaj też jest dosyć dużo koni, za chwilę do tego przejdziemy, pojawił się w dwa tysiące szesnastym. Tak więc troszkę lat minęło, ceny spadły, a jeżeli weźmiecie jeszcze pod uwagę uszkodzenia, no to już pewnie robi się jakaś ciekawa okazja, ale wszystko po kolei. Audi Q dwa. Wiecie co? Dopiero dzisiaj zdałem sobie sprawę, co oznacza ta nazwa. Oczywiście trzeba wymówić ją po angielsku. Q dwa, Cutie, cute. Auto urocze, śliczne. Być może coś właściwego dla kobiety. Człowiek, który przede mną miał kluczyki do tego samochodu, bo musiałem poczekać chwilę przed nagraniem tego odcinka, zastanawiał się właśnie nad zakupem tego samochodu dla swojej żony. Mocy tutaj jest dosyć syto, tak więc pewnie i nie jeden pan by nie pogardził, no ale cóż, auta typu crossover S U V dominują rynek w ostatnich latach, no i siłą rzeczy to właśnie być może kobiety oraz osoby starsze decydują się na coś takiego. Ale tak jak powiedziałem, to nie jest standardowa wersja. Tu jest napęd Quattro, czyli na cztery koła, jest S-line, tak więc już wizualnie to wygląda troszeczkę lepiej. No i skrzynia dwusprzęgłowa, jedna z najszybszych na świecie, S-tronic. Do wnętrza za chwilę wejdziemy, z uszkodzenia za chwilę zobaczycie, ale teraz może podnieśmy maskę. dwa litry, dieselek, sto dziewięćdziesiąt koni i aż czterysta niutonometrów momentu obrotowego. Przyspieszenie do pierwszej setki zaledwie siedem przecinek trzy sekundy i prędkość maksymalna dwieście kilkanaście kilometrów na godzinę. Na te parametry raczej nie powinien narzekać nikt. I wiecie co? Audi chyba popełniło mały błąd, gdyż to było takiego rodzaju może jakieś małe niedopasowanie. Wiele osób prawdopodobnie nie potrzebowało takich parametrów w Audi Q dwa i Audi zdecydowało o wycofaniu tego silnika. Tak, w tym momencie najmocniejszy dieselek w Q dwa ma zaledwie sto pięćdziesiąt koni. No, zaledwie w porównaniu do tego, co było wcześniej. To, co stoi przed Wami, było oferowane raptem przez dwa lata. Tak więc jeżeli chcecie Q dwa jako takiego niejako sliperka, no oczywiście to nie jest S Q dwa, ale mimo tego jakiś chip tuning tutaj zawsze można zrobić i mieć tej mocy jeszcze więcej, aby zaskoczyć Sebixów w B M-kach, To może być idealny wybór. Wnętrze tej Audicy powinno zadowolić również wybredne osoby. Rozpoczynając od kierownicy, patrzcie, jak to pięknie wygląda. Ten nowy design z tym małym kółeczkiem na środku. Do mnie naprawdę to przemawia. Oczywiście jest tutaj również wiele wpadek i ten samochód jest zrobiony tak jakby troszeczkę dla kogoś, kto miałby klapki na oczach, bo o ile tu wszystko z przodu jest ładne, za chwilę pokażę Wam jeszcze więcej drobnych detali, o tyle gdy ktoś spojrzy w bok na drzwi, to tu jest jakaś absolutna karamba. To się w ogóle nie trzyma kupy. Plastik, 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 plastik. Wszystko jest plastikowe, a szkoda. Wiecie co? Żeby nie być takim gołosłownym, bez porównań, że to mi się nie podoba, tamto mi się nie podoba, trzeba porównać ten samochód. Jako porównanie chciałbym użyć B M W serii jeden. W B M C jeden pokazywałem Wam ostatnio, było mnóstwo takich wstawek w tym stylu. Gdy jest ciemno, to się ładnie świeci w różnych kolorach. W zależności od pory dnia te kolory się zmieniają. To wszystko naprawdę wygląda świetnie. Spójrzcie, tu jest jeszcze znaczek Quattro. On, gdy jest ciemno, jest ładnie podświetlony. To wszystko wpływa naprawdę pozytywnie na odbiór tego samochodu. Ale tak jak powiedziałem, gdy patrzycie w przód. W B M W dla kontrastu takie wstawki były tutaj na drzwiach. To wyglądało fantastycznie. Kierowca był wręcz otoczony tym wszystkim. A tutaj co się dzieje z tymi drzwiami? Trzeba by było to chyba jakoś zmodyfikować na własną rękę albo po prostu nie patrzeć w bok. Do pozytywnych cech wykończenia wnętrza na pewno zaliczymy fotele. Spójrzcie, jak to ładnie wygląda. Tutaj te czerwone wstawki ślicznie podkreślają wyprofilowanie tego fotela. On jest obity skórą lub pseudoskórą. Spójrzmy, czy jest tu jakieś zużycie? Powiem Wam, że nie. Wszystkie nitki są na swoim miejscu. Oczywiście samochód ma cztery lata, to nie jest dużo, ale nawet w tak młodych autach czasami można znaleźć jakieś zużycie. Boczek oparcia również piąteczka. Nie, naprawdę. Wnętrze tego samochodu jest utrzymane w stanie bardzo dobrym. Regulacja fotela odbywa się po części tym badylem, a po części elektrycznie przyciskami. Spójrzmy teraz, ile miejsca jest w przedziale dla pasażerów z tyłu. Zacznijmy może jeszcze od wykończenia. Tutaj jest podobnie jak z przodu, czarna skóra, pseudoskóra i przeszycie czerwoną nitką, ale już nie ma takich perfidnych wstawek jak na fotelach z przodu. Drzwi podobnie, całe czarne, całe plastikowe. Teoretycznie to je ma ratować. Co to jest takie jakieś błyszcząca czerń? No ale nie po to tutaj przyszliśmy. Sprawdźmy, ile tu jest miejsca. I wiecie co? O ile wchodzi się dosyć ciężko, O tyle siedzi się już dosyć wygodnie. No i jeśli chodzi o miejsce na głowę, no to jak widzicie tutaj dach jest tak wyprofilowany, aby nawet wyższe osoby się tu zmieściły. Na szerokość jest wystarczająco miejsca, na kolana jest miejsce, chociaż też to nie jest auto do podróży pięćset siedemset kilometrów w jedną stronę. Nie, bo to może być już troszkę męczące. Ale wizualnie tutaj będzie naprawdę przyjemnie. O, zauważyłem jeszcze cztery zera. Patrzcie, jedno zero, tutaj kolejne dwa, a tam jeszcze czwarte. Cztery zera dla bohatera, Władca Pierścieni. Żarty żartami, ale przed chwilą na placu widziałem jeszcze ciekawie zmodyfikowany znaczek Audi. Z zakresu wyposażenia warto odnotować, że jest tutaj szyberdach, jest bardzo przydatne urządzonko, które nazywa się Head-Up Display, jest tempomat, ogranicznik prędkości na badylu obok kierownicy, jest asystent utrzymania na pasie ruchu, są czujniki parkowania z przodu, z tyłu. No i w zasadzie z tych wartościowych opcji to chyba wszystko. Sprawdźmy teraz, jaką pojemność ma bagażnik. O, trzeba otworzyć klapę samemu, nie otwiera się automatycznie, ale jeśli chodzi o pojemność, to jest dosyć zadowalająca. Wielka walizka wejdzie tutaj bez problemu, jakieś drobniejsze rzeczy na deser również się zmieszczą. Pod podłogą jest głośnik niskotonowy. Zamykamy klapę z uchwytu właśnie po lewej lub prawej stronie. Tu jest takie złudzenie, że to jest taki długi uchwyt, ale tutaj nic nie ma, to jest bardzo płytkie. Tak więc łapiemy tutaj i się nie udało zamknąć do końca, tak więc trzeba docisnąć to ręką. Przebieg tego samochodu po czterech latach to dwadzieścia trzy tysiące kilometrów. Za chwilę odpalimy silnik tym przyciskiem, ale jeszcze co rzuciło mi się w oczy, to pokrętło do regulacji głośności. W wielu Audicach znajduje się ono gdzieś tutaj. Część klientów narzeka, że jest to niewłaściwe umiejscowienie, no i Audi zdecydowało się na przesunięcie go w to miejsce. Przejdźmy teraz do punktu kulminacyjnego tego programu. Dokonam testu schowka. Wiecie co, ogólnie otwiera się dobrze, podnosi się lekko, ale troszeczkę tłucze. Ten aspekt gdyby naprawili, to byłaby ocena bardzo dobra. Ale dla niektórych test schowka nie jest istotny. Ważniejsze jest to, co jest w środku. A więc tutaj jest instrukcja obsługi tego samochodu. Tego nie będziemy czytać. Ważniejsza rzecz znajduje się tutaj. Tam dalej są papierki potwierdzające każdy z tych wpisów, a więc patrzcie na to. Auto jest z dwa tysiące szesnastego roku.
W dwa tysiące osiemnastym przebieg tej Audicy to niecałe pięć tysięcy kilometrów. Niemiec kupił i nie jeździł. Następnie kolejny rok przebieg szesnaście tysięcy kilometrów. Tak więc tutaj już troszeczkę przejechał, jedenaście tysięcy w rok. Tutaj jeszcze macie dla pewności numer V I N. To się zgadza z tym, co jest wybite pod maską. Patrzyłem jeszcze dla porównania na numer V I N na podszybiu i w oczy rzuciła mi się winietka naklejona w tym miejscu. Kto wpadł na ten pomysł? Przejdźmy teraz do uszkodzeń. Pojawia się komunikat o niedomkniętej masce. No jak widzicie, troszeczkę ona tutaj odstaje. Rozpoczynając od uszkodzeń w tym miejscu, obok znaczka S-line, ale to jest dosyć małe uszkodzenie, kosmetyczne. Większy dramat znajduje się tutaj. Cały błotnik pognieciony, porysowany. Nadkole jest troszeczkę przejechane. Jeśli chodzi o zderzak, no to tutaj jakiś zawias został urwany, ale takich rys, jakichś pęknięć większych w tym miejscu nie ma. Dopiero tutaj. Ten czarny plastik byłby do wymiany, tutaj ten jest coś pogięty, to jest połamany, tak więc dużo takich drobnych elementów. Lampa jest zbita, a to jest już poważny temat. No i maska jest uszkodzona w tym miejscu i tutaj jest troszeczkę przerysowana. Na pierwszy rzut oka te uszkodzenia ograniczają się do prawej strony tego samochodu, ale wiecie co? Przeszedłem w to miejsce i rzuciła mi się w oczy ta szczelina. Patrzcie, to nie jest Audi R S pięć, które ma charakterystyczne wloty powietrza w tym miejscu. Tutaj coś jest nie tak, a powiem Wam, że to mnie troszeczkę zaskoczyło, gdyż innych uszkodzeń w tym miejscu nie widzę. Wiecie co, tak chodzę dookoła tego samochodu, patrzę i wpadłem na pomysł. Gdyby to auto zostało obniżone, nie wyglądało jako taki pseudo-S U V, tylko coś podobnego do A trójki. Wyobraźcie sobie taką jakąś lekką glebę i gdyby jeszcze ten fragment jakoś przyozdobić, nawet jakimś pseudokarbonem. Co wy na to? Zbliżamy się do końca odcinka, a to oznacza, że pora przejść do cen. Gdy to Audi było nowe, jego cena w salonie to trzydzieści pięć tysięcy euro. Tutaj oczywiście jest parę dodatków typu S-line, a to troszeczkę kosztuje. W tym momencie ten egzemplarz jest wyceniony na dwadzieścia tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt euro. Powiedziałbym dziękuję, dobranoc, ale tak lubię czytać wasze komentarze, że tu moja prośba. Napiszcie, co sądzicie o tej ofercie. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!